Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Ojciec Rydzyk rozpoczął już swoje termalne y, historie. W, w, uruchomił <laughs> swoje źródła gorące y, metodą letniej wody w rurach. Właściwie trudno o jakąś lepszą puentę niż to, co ktoś mi podesłał, chyba Paweł, dwóch inteligentów w alternatywach. Cztery taki mem, rozmawiają sobie, jeden mówi do drugiego, niepalący się węgiel, letnia woda od Rydzyka podgrzewana kociołkiem do rur, to co z elektrownią atomową może pójść nie tak? Proszę Państwa, to jest piosenka, którą napisałem jakiś czas temu dla kabaretu, ale teraz nową wersję przedstawiam Państwu z przyjemnością. Ho, ho, ho.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Przepiękne jest życie w Madrycie. Tam słońce, oliwki, ole. Tam gębę otwierasz w zachwycie i gęba się zamknąć nie chce. Lecz po co gnać po świecie? Rodaku, kurza twoja twarz. Tu więcej masz w pakiecie. Tu tyle ciepła masz.
Gdzie?
Gorące są źródła w Toruniu i lico, co lśni jak patelnia. Tam czynny jest sklep w niedzieluniu i kwiatu młodzieży uczelnia. Gorące są źródła w Toruniu i lico, co lśni jak patelnia. Tam czynny jest sklep w niedzieluniu i kwiatu młodzieży uczelnia.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Na świecie złym bywasz opluty, pfu, my wiemy, gdzie czai się zło.
No gdzie?
Raz Unia nas wkurwia, raz Putin. Najgorszy ten rudy z P O.
Wow!
Tu mają zaś rodacy pogodę, ducha i chill out. Tu kasa jest na tacy. Bezdomny pozbywa się aut.
Gdzie?
Gorące są źródła w Toruniu i lico, co lśni jak patelnia. Tam czynny jest sklep w niedzieluniu i kwiatu młodzieży uczelnia. Gorące są źródła w Toruniu, tam każde marzenie się spełnia. Z mężuniem zawołaj żonuniu, niech żyje geotermia!
Raz.
E, proszę Państwa, imieniny czwartego listopada obchodzą Karol, Olgierd oraz Agrykola, Amancjusz, Jessica, Emeryk, Emeryka, Franciszka, Helena, Karol Boromeusz, Modesta, Mojżesz, Msz, Mszczujwoj, Mścisława, Mściwoj, Perpetua, Sendomir, Sędzimir i Witalis. I przysłowie, wszystkiego dobrego, moi kochani, przysłowie na dziś. Gdy listopad mroźny, to lipiec niegroźny. Niegroźny powinno być razem napisane, bo to nie... No dobra, nie czepiam się. Na razie lipiec niegroźny. Do widzenia, do zobaczenia, do jutra.